Witam w treningu kolejnym. Dzisiaj trening pull z tricepsem. O dziwo nie jestem szczególnie obolały po wczoraj, nawet mimo tak krytycznej intensywności. Więc jest ok. Zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. I zobaczymy, jak pójdzie na następnym treningu, czy tam mnie coś nie będzie boleć. Jak już to się wszystko nakumuluje po kilku treningach, no nie? Dobra. Zaczynamy od podciągnięć. Podciągnięcia najszerszym chwytem, jaki jest dostępny na tym drążku. I tyle. Bez żadnego obciążenia póki co. Bo te podciągnięcia takim szczególnie szerokim chwytem są po prostu trudne. Na tyle, że nie potrzebuję tego. Niewiele tych powtórzeń się udało zrobić.
Przechodzimy do podciągnięć australijskich, wykonywane neutralnym chwytem, czyli podłożyłem sobie zamiast jednej poręczy do dipów i robić podciągnięcia w ten sposób. Dołożyłem drugą, żeby chwyt był neutralny. Dobra. No i stopy na podwyższeniu, żeby było trudniej. Wziąłem sobie rękawiczki ze względu na to, że miałem chropowatą powierzchnię, a z jakiegoś powodu te poręcze są dzisiaj śliskie. Więc mi się ślizgają ręce i spadam, co mnie ogranicza. A nie chcę pakować magnezji, bo bym zabrudził pokój.
Poczekam 10 sekund i dokończę. W sensie zejdę stopami niżej, żeby było mi troszeczkę prościej. Zrobimy swojego rodzaju drop set. Kurwa mać. Ale odlatują mi pierwsze, mam wrażenie, w sensie no i tak tej siły brakuje, żeby zrobić powtórzenie. Ale tragicznie bolą mnie przedramiona. A to jest dziwne. Nie wiem, nie rozumiem tego. Dobra, coś co chciałem dorzucić do swojego treningu, czyli face pull z gumą. Zobaczymy, czy to nie będzie za zbyt gruba guma do face pulli. Może tak być.
Chyba jest za ciężko. Wydaje mi się, że nie te mięśnie powinny pracować, co pracują. Wydaje mi się, że nie te mięśnie pracują, co powinny pracować.
Przechodzimy do izolacji tricepsa. Tylko sprawdzę, czy nagrywam. Nagrywam. Przechodzimy do izolacji tricepsa i tym razem zorientowałem się, że jest jedna rzecz, której chyba nie próbowałem. Wyprost tricepsa zza głowy. Ale zawsze robiłem to sztangą. Tym razem spróbuję zrobić to hantlem, ze względu na to, że jak wykonywałem to ćwiczenie sztangą, to było mi niewygodnie. No, załadowałem sobie tu parę kilogramów. Zobaczymy, czy to ma jakiś sens. Okej. Już widzę problem. Boli mnie nadgarstek. Czyli zostajemy przy sztandze. Dobre ćwiczenie. To jest dobre światło. Wyciskanie triceps zza głowy. Próbowałem chwilę temu robić to hantlem. Stwierdziłem, że być może będzie mi wygodniej. Bo w wersji ze sztangą łamaną, z gryfem łamanym próbowałem wcześniej kilkukrotnie i zawsze było mi niewygodnie, ale zobaczymy, jak jest teraz, jak już tego nie robiłem od kilku miesięcy, może nagle struktura mojego ciała się na tyle zmieniła, że będę w stanie wykonywać to ćwiczenie komfortowo. Nie wiem. Nie wiem też, jaką wagą robiłem to ćwiczenie. Jako pierwszy strzał założyłem sobie 7,5 kg na każdą stronę. No i zobaczymy.
Dziwna rzecz, czuję ból w prawym tricepsie, ale nie tam, gdzie zawsze. W sensie nie tam, gdzie czuję go przez kontuzję. Dziwne. No nic. Będziemy kontynuować chyba. Zobaczymy. Bo to nie jest taki ból jeszcze, którym bym się przejmował. Więc póki co będę kontynuować. Okej. Dobra, teraz to była dobra seria. To mi się akurat podobało. I nic nie boli. Więc coś wcześniej musiałem robić źle. Dobra. Następna.
Wow. Czy 7,5 kg to jest za dużo na stronę? Jak? Czy ja za mało odpocząłem, czy jestem po prostu cienki bolek? Około 3 minut było między serią. Chyba jestem po prostu cienki bolek.
Tutaj Radek z przyszłości. Nie wiem, o czym ja pierdoliłem wtedy, ale zrobiłem 15 powtórzeń z tego, co liczę, przynajmniej z tego, co policzyłem, więc jest wszystko ok.
Tutaj nie ma miejsca na ego lifting. Trzeba uważać. A w ogóle zresetuję ten stoper. Jak już wspominałem miliard razy, lepiej zrobić mniejszą wagą i się nie kontuzjować, bo mimo wszystko, nawet jeżeli pociśniecie większą wagą i będziecie sobie, wiecie, podbijać ego, żeby się nie powypowiadać brzydko, będziecie sobie podbijać ego tym, że podnosicie większe ciężary, to w momencie, w którym się kontuzjujecie i na przykład nie będziecie w stanie dźwigać przez 2 miesiące, to w tym czasie ja was prześcignę z moimi małymi ciężarami. Także lepiej uważać, nie? Taki jest wniosek w każdym razie.
Jezus, uwielbiam to ćwiczenie, jest najlepsze ćwiczenie w historii. Ostatnia seria na dzisiaj. Wow. A, jeszcze jedno powtórzenie, no proszę. Nie ma chuja. <laughs> Dobra. Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się w treningu następnym. <laughs>